Witajcie w powtórce Kobrą w losowaniu z ósemkami na mapie Linia Zygfryda. Dawno nie było tego pojazdu, a szkoda, bo jest naprawdę bardzo ciekawy, przynajmniej jeśli chodzi o ten naprawdę potężny magazynek. Prawie dwa tysiące uszkodzeń w cztery i pół sekundy mogą robić wrażenie, ale tutaj będziemy mieli naprawdę piękny wynik, którego można pozazdrościć, może nawet... No dobra, rekordowy na pewno nie, bo nawet na kanale była powtórka chyba dziesięć tysięcy na Kobrze, ale mniejsza z tym, na pewno będzie ciekawie, ale co by tutaj powiedzieć o samym pojeździe, to trzeba zauważyć, że po drugiej stronie jest wywrócone drzewko, czyli może tam na przykład Wutek stać albo Skorpion i trzeba na to uważać, bo taki wyjazd może nie być najlepszym pomysłem, a jednak stoi tam Szarfutur, którego się do końca nie spodziewałem, ale na szczęście pomimo tego, że dwukrotnie ściągnął nam gąsienicę, nic nam się poważnego nie stało, jednak trzeba mieć na uwadze to, że tam mogą nam zrobić krzywdę. O, proszę bardzo, mam i nawet Skorpiona. Jeśli chodzi o kamperskie tedeki, to można powiedzieć, że jestem w nie całkiem niezły, a co do reszty, to raczej mi się nie udaje. Event, czy tam zdarzenie losowe tak wcześnie, kurczę, to może przed naszym bohaterem otworzyć nowe możliwości i powiem wam szczerze, te zdarzenia losowe na niektórych mapach są zrobione naprawdę nieźle. Tutaj jest całkiem git, to muszę przyznać, ale na Himlu też można sobie poradzić. Jezus Maria, ale tym gromem teraz popełnia ogromny błąd. Dosłownie pokazuje się do nas bokiem. Czyżby on nas w ogóle nie widział? Może zignorował i teraz zapłacił za to dość sporą cenę, a przed nami K P Z, który też może zostać przez nas bardzo potężnie potraktowany, tylko no musimy tutaj jednak w niego przycelować, ok? Żeby było nieco lepiej, większa skuteczność i się udaje. Mamy już dwa fragi, bohater musi teraz ładować, a ładuje ten pojazd naprawdę długo, czterdzieści pięć sekund na tym zestawie, nawet czterdzieści sześć bardziej bym powiedział. I co robić w tym czasie? Ano spojrzeć na minimapkę, tam zauważymy K W cztery, czy tam, sorry, Kiliankę. Zobaczymy też, że nasi rywale za bardzo tutaj nie pilnują pleców, a T osiemset trzydzieści dwa na pewno zbierze spore bęcki. Niestety pojawia się Jagdtiger, który nas zauważył i jesteśmy teraz Na jego boku, nie odwrócił się w porę i bardzo, bardzo solidnie za to zapłaci. Bohater wybrał zdobycie fraga niż robienie uszkodzeń, bo mógłby wrzucić spokojnie za praktycznie pięćset T osiemset trzydzieści dwa, ale zdecydował się tego nie robić. Tutaj nam też troszkę tył wystaje, ale jesteśmy już bezpieczni, bo od pleców nie ma żadnego z rywali. Niestety giną nasi sojusznicy, a my za momencik skończymy przeładowanie i będziemy mogli wyjechać na plecy T osiemset trzydzieści dwa pod warunkiem, że on nas nie wykryje na pięćdziesiąt metrów. Poza tym musimy uważać na W T K, pięćdziesiąt T P prototyp niewidoczny i Buraska całkiem nieźle sobie gdzieś tam z daleka radzi. My już jesteśmy odpaleni, przygotowani, wyjeżdżamy jeszcze w trakcie ładowania praktycznie magazynku, ale to bohater chciał jak najszybciej wjechać w te krzaczory, <laughs> wjechać w te krzaczory, wjechać na jego plecy i mu to wyszło całkiem nieźle. Idealnie zgrał czas, w którym to pociski mu się załadowały z tym, jak znalazł na plecach rywali. To jest bardzo ważne w grze magazynkiem, żeby zmaksymalizować ten nasz D P M i żeby też nie dać się w jakiś głupi sposób tutaj rywalom trafić, no bo jednak mogło się okazać tak, że na tej półce tam troszkę za nami, mniej więcej gdzieś w sektorze K pięć, K cztery, K trzy stał jakiś tedek za bunkrem, na przykład Wutek, który nam teraz ściągnął tygryska i może to nie być dla nas wcale przyjemne. pięćdziesiąt T P prototyp był wyspotowany, wydaje się, że może być na awku, więc dla nas to jest w pewnym sensie całkiem spory kąsek, no bo jednak praktycznie dwa tysiące magazynkiem piechotą nie chodzi, ale też trzeba uważać na te pociski, które są na pewno drogie i ten pojazd jest ogólnie bardzo drogi w grze. Jest jeszcze więcej takich pojazdów, ale ten jest na pewno wyjątkowo kosztowny, nawet ten ostatnio co wyszedł, Charles na Goldzie. Oj, można naprawdę sporo tutaj tym pojazdem zapłacić. Ja zacząłem nim grać, szczerze mówiąc, i jeśli chodzi o amunicję podstawową, nie wygląda to źle. Skorpion pojawia się i znika. Był akurat na jeden strzał, więc całkiem nieźle, tylko niestety my zostaliśmy też przez niego przybici. Tu już nie wygląda sytuacja tak kolorowo. Jeszcze mało tego, pięćdziesiąt T P prototyp nas przebija, ale szybko wsteczny i chowamy się przed nim, wyczekując na pojawienie się kolejnych pocisków. Tym razem zostały nam się już tylko cztery pociski hash, one mają dwieście dziesięć peny, później zostaną się nam pociski już jedynie odłamkowo burzące, które tej penetracji mają też całkiem sporo, sto dwadzieścia, więc to nie jest tak, że jeśli tutaj wystrzelamy się z tej amunicji, to zostaniemy bezbronni, bo wcale tak nie będzie i tutaj bohater może być w pewnym sensie spokojny, przynajmniej jeśli polegną nasi najwięksi i najtwardsi rywale, czyli na przykład tutaj, aj, czyli na przykład tutaj ten polski czołg ciężki oraz jeszcze Felice, wtedy może być dla nas naprawdę ta gra całkiem przyjemna. No niestety nasi dali się tutaj ładnie oskrobać z punktów wytrzymałości, jak i z fragów i teraz musimy może nie nadrabiać straty, bo wciąż mamy lekkie prowadzenie, ale w H P to już tak kolorowo nie wygląda. My też niestety jesteśmy na strzał dla takiego W T K, który właśnie się pojawia w mieście, co ciekawe, nie na zielonym, nie na jakichś terenach takich podmiejskich, ale w, sam, no, w samym centrum miasta to bym tutaj zdecydowanie to przesadził, ale za to pojawia się w bramie i tutaj już nasza drużyna powoli zaczyna się za niego zabierać, a my mamy na niego bicie, tylko jest dosyć daleko, a my też wcale tej celności takiej dobrej nie mamy, więc musimy tutaj uważać mimo wszystko całkiem tak porządnie. Mam nadzieję, że się z tym zgodzicie i póki co te pociski w miarę wchodzą. Jeszcze jeden strzał i musimy z powrotem ładować, czekamy, czekamy do samego końca. Wchodzi osiem tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć uszkodzeń i teraz uważajmy, bo być może Szarfutur tutaj w naszą stronę jedzie. Nam też został się ostatni magazynek, więc nasza drużyna musi wziąć sprawę w swoje ręce i zacząć w końcu robić te uszkodzenia, a nie tylko my, więc to też jest dosyć ważne. Mało tego, jeśli będziemy mieli odrobinę szczęścia, to będziemy w stanie zrobić nawet medal Radleya Waltersa. Mamy sześć fragów, dwóch rywali zostało, więc to jest w sam raz dla nas, tylko że pojawia się Felice, on pokazuje dolną płytę. Na szczęście pierwszy jego strzał tutaj spudłował, a my musimy sobie w jakiś sposób z nim tutaj poradzić. No niestety te nasze pociski, mimo że całkiem dobrze przymierzone i oddane, nie wchodzą tak, jakbyśmy tego chcieli. Zostaje nam ostatnia pestka, którą musimy oddać perfekcyjnie. No i niestety skończyła nam się amunicja, zostaje się Szarfutur sam na czterech. A raczej nie powinien tego wygrać, ale pamiętajmy, że to jest magazynek, on co prawda ma duży czas między pociskami, ale tutaj trzy pojazdy są dla niego na jeden strzał. Skorpion ma tych punktów wytrzymałości troszkę więcej, więc musimy tutaj polegać na naszych sojusznikach. Pojawia się Szarfutur, dostaje spota, jest za bunkrem, więc my jesteśmy tutaj w zupełności bezpieczni, a on może tutaj się Wychylić pod naszych sojuszników i będzie po bitwie. Tak też się stało, więc mamy przekroczone dziewięć tysięcy dwieście uszkodzeń, siedem fragów i naprawdę niezłą bitewkę na Kobrze za sobą. Dajcie znać, co sądzicie o tym pojeździe. Jak dla mnie strata hajsu mam, ale nie polecam, ale daje przynajmniej sporo fanów, zwłaszcza kiedy wyjedziecie na bok lub tył jakiegoś mięciutkiego pojazdu, wtedy to już naprawdę jest całkiem fajnie i przyjemnie. Ja Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.